Na pozór wydawać się może, że to kolejny odcinek z cyklu Jak popsuć katolikom święta. Czyli karpie cierpią, znicze kopcą, choinka jest niemiecka, Polacy siedzą nadźgani przy wigilijnym stole. Jak twierdzi Aśka Jabłczyńska, <laughs> kimkolwiek jest. No i ten święty Mikołaj. Dlaczego nagradza tylko grzeczne dzieci? <laughs> Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawialiście? No, ja też nie. Ale okazuje się, że powinniśmy, ponieważ rozmontowanie postaci Mikołaja jest dla progresywnej lewicy bardzo ważne, wręcz kluczowe. I zarazem dlaczego jest to takie trudne. Więc zapraszam. Przyjmijcie ode mnie tę genderową refleksję, aby ubogacić debatę na temat Bożego Narodzenia. Dzisiaj ekspertem będzie profesor z Uniwersytetu w Lund, badacz nienormatywnej seksualności, w tym międzygatunkowej, że tak dyplomatycznie to nazwę.
Jens Rydström.
Sami widzicie, że to zawodnik wagi ciężkiej, więc nalejcie sobie barszczyku, to nie będzie łatwa podróż. Uśmiechnięty, jowialny starszy pan z brodą, który nie wiadomo dlaczego rozdaje grzecznym dzieciom prezenty. I na tym koniec. Nikt normalny, nikt dorosły dalej nie wnika. No chyba że mówimy o etatowcu, o zawodowcu, który żyje z dekonstrukcji kultury i tradycji.
Badacze męskości mówią o różnych ideałach męskości, a jednym z nich jest dobrotliwy patriarcha.
Forskare talar om olika manliga idealtyper. En av dem är den välvillige patriarken, alltså en man som har mycket makt och han behandlar sin fru, sina barn och tjänstefolket väldigt välvilligt så länge de inte ifrågasätter hans makt eller de könsroller som ligger alltså i familjen och så.
To mężczyzna, który ma dużo władzy i jest bardzo życzliwy wobec żony, dzieci i domowników, dopóki nikt nie kwestionuje jego władzy ani ról płciowych w rodzinie.
Skoro mamy już dzielić włos na czworo, to nikt nigdy nie udowodnił, że święty Mikołaj skrzywdził niegrzeczne dziecko. Więc cała ta konstrukcja warunku posłuszeństwa <laughs> pozostaje w sferze przypuszczeń. No chyba że ktoś miał trudne dzieciństwo. Ale wiadomo, do czego profesorek pije. Dla lewicy i szerzej nurtów krytycznych jest ważne nie tylko to, czy komuś w danym układzie jest dobrze i wygodnie, ale czy niepożądany układ sam się odtwarza, czyli czy role i hierarchie przechodzą na kolejne pokolenia jako normalne. To dokładnie to, co Connell nazywa mechanizmem hegemonicznej męskości, jako coś, co stabilizuje i legitymizuje dominację w relacjach płci. Niekoniecznie przemocą, właśnie bardzo często za pomocą tak zwanej miękkiej normy. Z kolei Butler dorzuca ważny detal. Normy utrwalają się przez powtarzanie. Robimy coś 1000 razy, dzieci to widzą, uznają za naturalne i potem powielają.
I w tym sensie szczęśliwa rodzina według stereotypowych ról, taki dom, który działa, z tej perspektywy jest problematyczny, ponieważ jest najlepszą reklamą modelu, który będzie się reprodukował dalej.
Uważam, że rodziny z dziećmi siłą rzeczy lądują w bardzo tradycyjnym sposobie świętowania.
Jag vill mena att barnfamiljer mer eller mindre tvingas in i ett väldigt traditionellt julfirande.
Dzieci chcą swojego Mikołaja i tak dalej. Więc nie bardzo możemy krytykować te stereotypowe role płciowe.
Barnen vill ha sin tomte och så vidare.
Dzieci chcą Mikołaja, piszą do niego listy, rodzice chcą świąt. A mimo to lewica widzi tu przemoc symboliczną. Wygląda na to, że wolność jest tylko wtedy, kiedy wybiera się to, co właściwe ideologicznie. I tu nawet nie chodzi o to, że profesorek się czegoś czepia na siłę. Otóż sformułowanie o przymusie przenosi rzecz z poziomu preferencji, socjalizacji do poziomu opresji. W praktyce to argument otwierający drogę do zmian norm kulturowych. Skoro tradycja jest przemocą, to jej usunięcie staje się wyzwoleniem, a nie ingerencją.
Och vi kan inte riktigt kritisera de här stereotypa könsrollerna.
To trudne, bo Mikołaj jest taką figurą miłego taty.
Det är svårt att göra för tomten är en snäll pappagestalt.
Kto nie chce miłego taty?
Vem vill inte ha en snäll pappa?
To jest więc dość stabilny porządek.
Så att det är liksom en väldigt stabil ordning.
I właśnie w tym zdaniu kryje się cały problem. Jeżeli coś jest powszechnie akceptowalne, stabilne, emocjonalnie czytelne, to trudno to rozmontować. A jak wiadomo, bez demontażu nie ma projektu naprawczego.
Julen kritiseras hela tiden.
Święta są cały czas krytykowane, ale zwykle nie chodzi o płeć, tylko o szał zakupów, marnotrawstwo, obżarstwo i różnice klasowe między tymi, których stać na prezenty i świętowanie, a tymi, których nie stać.
Då handlar det inte om kön utan det handlar om köphets och slöseri och frosseri och klasskillnader. Det är skillnader mellan de som har råd med julklappar och julfirande och de som inte har råd med det.
Tam jest zwykle ta krytyka.
Det är där den kritiken ligger.
Może powinniśmy też bardziej przyjrzeć się rolom płciowym wokół świąt.
Kanske borde vi titta lite mera på könsrollerna också kring julen.
To znaczy, czy to takie oczywiste, że mama Mikołaj gotuje owsiankę, a tata Mikołaj rozdaje prezenty?
Är det så självklart att tomten kokar gröten och tomtefar
Czyli gdy krytyka konsumpcjonizmu się wyczerpie, to zawsze można zadać pytanie, dlaczego ktoś gotuje, siedzi w kuchni, a ktoś inny rozdaje prezenty. Jest tym fajniejszym. A jeśli brnąć dalej w to szaleństwo, to dorzucę od siebie kwestię niewolnictwa elfów, <laughs> które cały rok wytwarzają zabawki. No i głośno zapytam o parytet samic w zaprzęgu. Dlaczego promowany jest tylko Rudolf Czerwononosy? Może profesor powinien zbadać tę relację? Jak widać, dla niektórych środowisk największym zagrożeniem świąt nie jest bieda, nie jest samotność, tylko że inni intuicyjnie odnajdują się w rolach, które działają. Pół biedy, gdyby progresywna lewica oferowała nam nową jakość, a zamiast tego dostajemy dyskryminację, tylko taką dobrą, pozytywną.
Niewygodne pytanie od internauty, tak się nazywa. Jakie jest pani zdanie o dodawaniu ekstra punktów Za płeć w rekrutacjach czy programach naukowych. Są przykłady, gdzie dziewczynki mają na start ekstra punkty. Czy to jest równość? Czy chodzi o równość startu czy wyniku? Czy pani by się cieszyła, gdyby była pani ministrem z parytetu?
Panie redaktorze, to są formy, jak rozumiem, dyskryminacji pozytywnej, czyli wyrównywania szans. Nie, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, czyli to są programy, które mają na celu pewnie wyrównywanie szans, ale nie znam szczegółów tego, do jakiego konkursu czy do jakiego programu się to odnosi, więc trzeba by było sprawdzić, czy to jest kwestia być może albo kierunków naukowych, w których na przykład jednak kobiety są niedoreprezentowane i to w zakresie tego jest to wsparcie.
Dyskryminacji pozytywnej?
Natomiast tak, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna.
<laughs> Sami widzicie, czołowa intelektualistka lewicy, była minister równości, twierdzi, że dyskryminacja jest dobra, a wszystko zależy od tego, kto jest dyskryminowany. Kultura zachodnia w dużej mierze odchrystianizowała Boże Narodzenie. Przesunęła akcenty z liturgii na powrót do korzeni, <laughs> przesilenie, zimowe święta, światełka, atmosfera. W zestawieniu z choinką robi nam się wręcz święto lasu. Chociaż lokalnie, przynajmniej wśród liberałów z Europy Środkowo-Wschodniej, może odradzać się motyw Dziadka Mroza. No dobrze, ale co jeśli kogoś święto lasu nie satysfakcjonuje? <laughs> Co jeśli potrzebuje choć namiastki religijnych uniesień? <laughs> Wtedy laicka lewica podszeptuje szabat. Gazeta Wyborcza tłumaczy czytelniczkom, że wcale nie musisz być Żydem. Wybierz dzień, odłącz ekrany i nie rób zakupów. A w wersji anglojęzycznej Wired nazywa to już wprost Tech Szabat. Świecki rytuał odstawienia technologii. Jednak zdaje się, że mimo tych fikołków tradycja wręczania prezentów jeszcze długo zostanie nietknięta, ponieważ dobrze smaruje handełę i konsumpcję. A skoro prezenty, to i Mikołaj. I właśnie dlatego święty Mikołaj dla niektórych środowisk jest tak problematyczny. On wciąż jest i będzie chodzącą przypominajką, że pod tą warstwą zimowej magii kryje się konkretna tradycja. Stara, nieidealna, hierarchiczna, z ojcem, rodziną i całą tą opowieścią, której nie da się przerobić na neutralny holiday season. Z tej okazji życzę Wam przede wszystkim zdrowia, <laughs> również psychicznego, jak widać. Wiem, to banał, ale tylko dla tych, którzy nie widzieli w rodzinie prawdziwej choroby. I niech tak zostanie. Życzę Wam też wykształcenia czegoś w rodzaju pancerza, takiej formy przetrwalnikowej na ciekawe czasy. Odporności na zbiorowe histerie i cierpliwości, żeby przeczekać moment, w którym każda rewolucja, jak zwykle, zjada własne dzieci. A kiedy kurz opadnie, życzę Wam, abyście wyszli z tego wzmocnieni. Z chłodną głową i prostym kręgosłupem. Wesołych świąt!